Dziś w wideoinformatorze o akcji, do której warto się przyłączyć, o seminarium dyrektorów samorządowych instytucji kultury i o występie artystów z Tarnopola. Już za chwilę będzie można przyłączyć się do akcji Szlachetna Paczka i przygotować pomoc dla kogoś, kto naprawdę będzie jej potrzebował.
Szlachetna Paczka to projekt, w którym konkretny człowiek pomaga konkretnemu człowiekowi. Wolontariusze w swoim otoczeniu wyszukują rodzin, dla których pomoc materialna będzie konkretnym impulsem do zmiany. Już dziewiętnastego listopada odbędzie się otwarcie bazy Szlachetnej Paczki. Polega to na tym, że wystarczy wejść na stronę w w w kropka szlachetna paczka kropka p l i wybrać rodzinę, której chce się pomóc. Oczywiście również dziewiętnastego listopada odbędzie się Marsz Szlachetnej Paczki. Zapraszamy wszystkich Lubanian do udziału w naszym marszu. Odbywa się on już piąty raz na terenie naszego Lubania, także wszystkich serdecznie zachęcamy.
siódmego listopada w Miejskim Domu Kultury w Lubaniu obradowali szefowie placówek kulturalnych z zachodu Polski. Cykl takich seminariów jest jednym z projektów związanych z pełnieniem przez Wrocław funkcji Europejskiej Stolicy Kultury. Celem przedsięwzięcia jest wymiana doświadczeń i zaproponowanie jasnych wytycznych dla samorządowych instytucji kultury.
Jest wolna amerykanka, jeśli chodzi o przepisy rządzące kulturą. Są zróżnicowane statusy instytucji kultury, trochę inne przepisy rządzą działalnością muzeów, trochę inne przepisy rządzą działalnością bibliotek i jakby największa taka próżnia prawna jest po stronie domów, ośrodków, centrów kultury, takich uniwersalnych instytucji.
Zdaniem organizatorów seminarium ważne są partnerskie stosunki samorządu, placówki kultury i lokalnego środowiska.
Popieramy taki model tak zwanego społecznościowego domu kultury, czyli takiej instytucji, która jest mocno wrośnięta w lokalne środowisko, która nie żyje tylko dla siebie, ale współpracuje w tym środo-, z tym środowiskiem i jest z nim w głębokiej relacji.
szóstego listopada w sali widowiskowej Miejskiego Domu Kultury w Lubaniu wystąpili artyści z Tarnopola na Ukrainie. Na scenie zaprezentowały się dwa dziecięco-młodzieżowe zespoły taneczne Zbrucz oraz Tango. Doskonałe przygotowanie tancerzy i pieśniarzy zaowocowało występem, który porwał lubańską publiczność. Wielu widzów miało szczęście zostać nie tylko biernymi obserwatorami wydarzenia, ale na zaproszenie zespołu włączyć się do zabawy na scenie. Widowisko składało się z dwóch części. Najpierw artyści przedstawili tańce i pieśni z folkloru ukraińskiego.
Drugą część stanowił balet pod tytułem Niepodległość. Podczas występu można było wesprzeć akcję pomocy dzieciom dotkniętym wojną w Donbasie. Publiczność nagrodziła gości z Ukrainy owacją na stojąco.